Trzeba być bardzo zmobilizowanym, żeby oszczędzać kasę. Nieprawda. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Karolina i przejdźmy do rzeczy. Witam Was serdecznie w, na moim kanale i dzisiaj taki troszeczkę miszmasz będzie z tego, co mam Wam dzisiaj do powiedzenia. Pozbierałam sobie troszeczkę Waszych komentarzy z moich filmów, no i jestem ciekawa, co Wy myślicie na temat tego, co ja myślę, na temat tego, co Wy mówicie. <laughs> Pierwsze pytanie, które zadała Paulina, czy jest sens jeździć do paru sklepów jednocześnie? Wszystko zależy od tego, co chcecie kupić i czy rzeczywiście jedziecie tylko po jedną rzecz do jednego sklepu, bo zdarzało mi się już wiele razy, że pojechałam po jedną rzecz, okazało się, że tej rzeczy akurat nie było i w tym przypadku nie dość, że nie oszczędziłam, to jeszcze straciłam na tym, że jechałam i korzystałam z paliwa niepotrzebnie. Zdarza to się niestety dosyć często, dlatego teraz jak już jeżdżę do sklepu, to jeżdżę raz w tygodniu, w poniedziałek i zakupy z tego jednego dnia wystarczają mi na cały tydzień. Jadę później znowu w poniedziałek, zawsze wydaję mniej niż trzysta złotych. Na co konkretnie mi wystarcza, zapraszam Was serdecznie tutaj. Czego wydaję tysiąc pięćset złotych i Ty też możesz na zakupy spożywcze. Mam nadzieję, że coś z niego wyciągniecie. Magda doceniła moją listę z listonika, którą robię i za każdym razem mam taką samą listę i tylko sobie odznaczam rzeczy, które są mi potrzebne. Kiedyś też miałam taki okres, że brałam kartkę i robiłam listę, co mi potrzeba. Tak naprawdę, jakbyście się zastanowili, kupujecie za każdym razem te same produkty w sklepach, więc w sumie po co robić za każdym razem nową listę? I przy okazji przypomniało mi się też o tym, że chciałam troszeczkę powiedzieć a propos robienia zakupów na zapas. Uważam, że są takie rzeczy, które zawsze warto kupić. To jest na pewno makaron, to jest na pewno mąka, to jest na pewno ryż, pewno mleko również warto kupić. Jeżeli kupujecie w kartoniku, a nie świeże, to ono ma przydatność do spożycia parę miesięcy już w tej chwili. Nie widzę powodu, dla którego nie miałaby nawet osoba, która jest sama, robić sobie zapasu na promocję mleka, ponieważ ona po prostu może sobie leżeć, no więc niech sobie leży. U nas mleko idzie bardzo szybko, mimo tego, że większość czasu nas w domu nie ma, to i tak tak około jednego litra na jeden lub dwa dni schodzi. Zgadzam się całkowicie, że ciuchy z lumpeksów są super, dlatego że widać, jak się ciuch sprawuje. Jeżeli jest sprany, wyciągnięty, brzydki, szary i tak dalej, no to wiadomo, że już nic z tego nie będzie. Natomiast jeżeli masz dżinsy, które są dobre na ciebie, ładnie pasują i tak dalej, to one się nie rozciągną, nie popsują, nic im się nie stanie. Chciałam dla Was zrobić film o wydawaniu pieniędzy na budżet taki domowy i tak dalej, w zależności od tego, ile się wydaje na różne rzeczy w miesiącu, ale niestety <laughs> okazało się, że dostałam jeden komentarz na temat tego, jakie są koszty utrzymania. I wychodzi na to, że przy zarobkach pięć do siedmiu tysięcy płacisz trzy do trzech i pół tysięcy za wynajem, czyli zostaje Ci około tysiąc pięćset minimalnie do trzech tysięcy pięciuset.
Maksymalnie. trzy tysiące pięćset na jedną osobę to już jest bardzo dużo pieniędzy, natomiast jeżeli chodzi o jedną osobę i miałaby się utrzymać, jeżeli by zarabiała pięć tysięcy i wynajmowała za trzy i pół, no to powiem szczerze, że tysiąc pięćset złotych to jest taki pułap bardzo wysoki, dlatego bardzo trudno mi jest na tej podstawie zrobić jakikolwiek film. Ja mam bardzo nieregularne i nie do końca realne koszty mojego domu, natomiast no mogę to kiedyś tam Wam też pokazać, jak to wygląda, ile mogę zaoszczędzić, a jakie są koszty utrzymania. Teraz idzie zima, więc będzie drożej dużo niż było, ale nadal no to będą takie kwoty, że jednak zarabiam więcej niż wydaję, więc mam tą przestrzeń na oszczędności. Ludzie, którzy muszą bardzo dużo oszczędzać, bo nie mają na życie, przez to, że mało zarabiają, mają większy problem i w tym momencie albo właśnie dociskasz pasa i robisz jak najtańsze zakupy i uczysz się od ludzi takich jak my, jak oszczędzać w różnych miejscach, żeby jak najwięcej zyskać, ale no mimo wszystko ten minimum pułapu zarabiam, wydaję, musi być zawsze zachowany. Kolejny komentarz, który dostałam, to był: dlatego lubię robić wszystko z marszu. Wtedy nigdy nie mam żadnych wymówek. Ja ostatnio miałam taki pomysł na film, ale nie zrealizowałam go, bo miałam trudne warunki tego dnia, żeby nagrać Wam vloga z tego, jak robię tylko te rzeczy, które zajmują mniej niż dwie minuty, mniej niż trzydzieści sekund, takie, które można zrobić z tak zwanego marszu. Powiem Wam szczerze, że to są chyba najgorsze rzeczy, bo to są te rzeczy, które żal Ci zostawiać je na później, bo przecież tak krótko Ci zajmują. Ale jeżeli masz tyle tych rzeczy, które zajmują do trzydziestu sekund, to już masz tyle czasu zajęte. Nieważne, że to jest pięćdziesiąt tysięcy różnych rzeczy, ale to jest nadal pięćdziesiąt tysięcy różnych rzeczy, które zajmują po trzydzieści sekund i zajmują Ci ostatecznie cały dzień. To tak nie do końca jest, że możesz wszystko robić z marszu, żeby mieć więcej czasu dla siebie i żeby mniej Ci się bałaganiło czy cokolwiek. Natomiast małe zmiany w swoim życiu, które możesz wprowadzić, na przykład zostawiać właśnie czysty zlew wieczorem albo sprzątać zawsze ze stołu po posiłku, a nie zostawiać tego, nie wiem, na, za pół godziny i tak dalej, i tak dalej. To są wszystko te rzeczy, które można robić rzeczywiście od razu i nie trzeba poświęcać na to dużo czasu, a bardzo znacznie zmieniają twój komfort życia, powiedzmy. Czasami też potrzeba takiego rozpędu, że zaczynasz robić jedną rzecz, później drugą, później trzecią i jakoś wtedy samo leci, bo nagle się okazuje, że cały dom posprzątasz. Smuteczek. Nagrywam już drugi dzień z rzędu, więc tylko dokończę Wam wątek, bo zapomniałam odpowiedzieć na bardzo ważny komentarz od jednej z moich ulubionych subskrybentek. I macie go tutaj. Ja nie mam sposobów na inflację specjalnych. Ja mam takie nastawienie, że pieniądze wydane są wydane i nic z tym nie poradzimy. Jeżeli ser kosztuje trzydzieści złotych, a jeszcze miesiąc temu kosztował dwadzieścia, to co ty możesz na to zrobić? Nie jeść sera? Dobrze, to nie jedz sera, nie jedz mleka, nie jedz wody, najlepiej nie pij, bo rachunki za wodę wysokie i chleba może też nie jedz, a może upiecz, ale w sumie tak jak pieczesz, to też przecież cię kosztuje za piekarnik, prąd. I teraz mamy takie zamknięte koło.
No, coś tyle kosztuje i teraz twoją e, rolą jest wybrać sobie, czy to jest warte twoich pieniędzy, czy nie. Jeżeli inflacja sprawia, że koszt czegoś jest za wysoki dla ciebie, to po prostu tego nie kupujesz. Jeszcze jakiś czas temu kupowałam krewetki, nie wiem, czy pamiętacie, miałam taki jeden haul, w którym pokazałam wam, że kupiłam krewetki, bo lubię, no i to jest jedyna rzecz mięsna, którą kupuję do domu. No i stałam je kupować, ponieważ opakowanie z ośmiu złotych wzrosło teraz na dwanaście chyba za parę krewetek w oleju. Jeszcze do pewnego momentu moja przyjemność była ważniejsza, a w tym momencie sorry, ale dwanaście złotych za jedną krótką przyjemność z jedzenia krewetek, no to nie bardzo, to już wolę sobie odłożyć kasę i pójść sobie do restauracji kiedyś tam i zjeść krewetki przyrządzone na świeżo w jakiś fajny sposób. Więc jeżeli chodzi o inflację, no to niestety mamy takie czasy, jakie mamy. Rzeczy kosztują tyle, ile kosztują i po prostu ja sama decyduję, czy to już jest dla mnie za drogie, czy jeszcze nie. No i są takie rzeczy, za które naprawdę dużo pieniędzy płacę, bo oszczędzanie właśnie po to jest, żeby sobie pożyć i żeby sobie wydawać pieniądze na to, co ty chcesz, a nie żeby ci zabrakło na przykład na rachunek na następny miesiąc. I teraz przy okazji warto jest już się zastanowić nad tym, co będziecie robić w grudniu na święta. Proponuję już wrócić do mojego filmu, tutaj Wam podlinkuję film o zakupach świątecznych, tak trochę nietypowo i kontrowersyjnie. Jestem ciekawa, jakie Wy macie zdanie na ten temat. Zostawcie mi tam parę komentarzy, to może YouTube załapie w algorytm znowu ten mój film stary o, o prezentach. Bardzo mi się spodobał taki mega długi, długi, długi komentarz, który ktoś ostatnio zostawił pod jednym z filmów, który w ogóle moim zdaniem nie jest na temat tego, co mówiłam, ale tak mi się podoba, bo tak nie do końca wiem, czy ta osoba jest hejterem, czy jest zwolennikiem, fanem mojego kanału. Chyba mnie nie subskrybuje z tego, co widziałam, więc to jest ciekawa sytuacja właśnie, bo napisanie takiego długiego komentarza z tyloma wykrzyknikami i tyloma przemyśleniami po drodze, to jest bardzo interesujące w ogóle, jak ktoś na to wpadł i skąd on to wziął pomysł na to. Otóż ja nie jestem wszystkożerna, ale też nie jestem weganką i nie jestem też do końca wegetarianką. Ja po prostu nie gotuję obiadów. O tym więcej mówiłam właśnie w tym wideo, więc zapraszam Was tam. Ja, kiedy byłam weganką, to ja zaoszczędziłam najwięcej pieniędzy. To było dlatego, że nie kupowałam zamienników, bo wtedy były jeszcze bardzo drogie. W tej chwili zamienniki kosztują tyle samo albo mniej nawet niż mięso, więc nie dam sobie mówić, że są drogie, bo rynek na nie jest coraz większy i po prostu tanio możesz coś dostać, żeby zrobić obiadek. Ja czasem jestem w stanie z jednej paczki takiego mielonego, powiedzmy, czy tam gyrosa zrobić tortilli dla dziewięciu osób, więc naprawdę da się, jak się tylko chce. I komentarz, który ja uwielbiam po prostu. Dla mnie bycie weganinem to nie jest kupowanie gotowców, tylko samemu w dużej mierze powinno się to jedzenie robić. Otóż bycie weganinem, moi drodzy, to jest niejedzenie mięsa i produktów odzwierzęcych oraz, jak niektórzy się kłócą, nieużywanie produktów odzwierzęcych. Jeżeli masz jakiś szampon, Jest on produkowany przez firmę, która y, testuje na zwierzętach, to to nie jest szampon już wegański i nie możesz go używać jako weganin. Natomiast robienie samemu jedzenia w domu nie jest wegańskie. W żaden sposób. To nie ma nic wspólnego w ogóle. Jedzenie zdrowe nie jest wegańskie. <laughs> To znaczy oczywiście może być, ale samo bycie weganinem nie oznacza, że nie można jeść gotowców, więc nie za bardzo ten komentarz rozumiem. Ja wiem, że na temat diety jest bardzo dużo różnych opinii i tak dalej. Bycie idealnym jeszcze nikomu nigdy nie pomogło. Każdy jest nieidealny, każdy ma jakieś minusy i każdy popełnia jakieś błędy. W tym oczywiście ja. Trzeba być bardzo zmobilizowanym, żeby oszczędzać kasę. Nieprawda. <laughs> Nie musisz mieć dużej mobilizacji i nie musisz robić nie wiadomo czego, żeby oszczędzać pieniądze. Ja o tym akurat mówiłam w tym filmie. Każdy może oszczędzać pieniądze, nawet jeżeli zarabia najniższą krajową. No jednak na większości rzeczy trzeba przeoszczędzać, szczególnie jeżeli jesteś sama albo sam i masz siebie utrzymać w mieście jeszcze, no to pewne rzeczy niestety musisz poświęcić, żeby oszczędzić. Taka jest prawda. My kiedyś zarabialiśmy poniżej najniższej krajowej i oszczędzaliśmy mimo tego, więc naprawdę da się, tylko trzeba w bardzo wielu kwestiach się poświęcać i między innymi tyczy się to jedzenia. Czyli nie możesz sobie kupić najdroższej szynki, jaka istnieje, tylko jednak no, musisz przeoszczędzić na tym i nie możesz też jeść chleba z szynką i serem za każdym razem i masłem, jeszcze taką grubą warstwą, jeszcze chlebem z piekarni, tylko trzeba niestety przeoszczędzić na niektórych rzeczach. Warto korzystać z życia. Jak najbardziej, zgadzam się, trzeba korzystać z życia i po to właśnie, moi drodzy, jest oszczędzanie, żeby korzystać z życia. I jeszcze chciałam jedno powiedzieć, nikt mi tego nie skomentował, aż się dziwię, że nikt mi tego nie skomentował, bo mój kanał jest ogólnie rzecz biorąc o oszczędzaniu i nikt mnie nie zapytał o fryzjera. Mam kolory typu fiolet, kolorowe włosy, drugi raz kolorowe włosy, niebieskie włosy i tak dalej. I nikt, ani jedna osoba w moich komentarzach się nie zapytała, a skąd masz kasę na fryzjera? I powiem Wam, skąd mam kasę na fryzjera. Po pierwsze, mam bardzo dobrą przyjaciółkę, która jest fryzjerką i ona po prostu mnie przyjmuje na tak zwany krzywy ryj, czyli nie bierze ode mnie pieniędzy za poświęcony jej czas. Natomiast ja się z nią kłócę i bardzo często jej tam wsuwam i tak kasę za to, że ze mną siedzi, ale płacę za same materiały. Druga sprawa, moja mama ma fryzjera i za to też no, nie płacę. Właśnie tak to wygląda i powiem Wam, że gdybym miała chodzić do normalnego fryzjera i za koloryzację płacić trzysta pięćdziesiąt czy czterysta złotych, to bym tego nie zrobiła do dzisiaj prawdopodobnie. Ograniczałabym się na pewno do ścięcia, po prostu na własną rękę i tak kiedyś też robiłam, że po prostu sama się obcinałam. Ale mam to szczęście, jestem obdarowana fryzjerką, przyjaciółką, więc mogę sobie pozwolić na takie właśnie szaleństwa, jak tutaj dzisiaj mam na głowie. Nie wiem, na ile to widać, jak wygląda moja głowa. Wsadzę Wam tutaj zdjęcie, żebyście sobie zobaczyły. I ostatni chyba komentarz na dzisiaj, który sobie zostawiłam, na temat wydawania pieniędzy, których nie mamy. Powiem Wam szczerze, że mm, przeczytałam ten komentarz za pierwszym razem z takim troszeczkę urażeniem, że jak tutaj ktoś do mnie może mieć pretensje o coś takiego, A później sobie pomyślałam, że no dobra, jest rzeczywiście ważny temat do poruszenia tutaj. Jeśli raty są zero procent, mechanizm myślenia jest identyczny jak w przypadku innych zadłużeń. Każdym zakupem na raty mniej czujemy wartość pieniądza i lekko nam przychodzi taka decyzja, a wydajemy pieniądze, których nie mamy. Jest, powiem Wam, dużo prawdy życiowej w tym komentarzu, dlatego że oczywiście zgadzam się z tym, że jeżeli bierzemy jedne raty, a później drugie, a później trzecie i czwarte i piąte, możemy się rzeczywiście bardzo nakręcić. W pewnym momencie łapiemy się w takiej spirali zadłużenia, że nawet nie wyjdziemy z jednego, a już się zaciągamy na drugie. I jak najbardziej się zgadzam, ale komentarz tej samej osoby wytłumacza dokładnie to, co ja myślałam, kiedy go pierwszy raz przeczytałam. Taki zakup można interpretować na kilka sposobów. Trzeba by było przeanalizować umowę ratalną, warunki finansowe, jakie posiada dana osoba i ryzyko, jakie może podjąć. W umowie może być zawarta klauzula o opłatach, mimo tego, że raty są przedstawione jako zero procent. Ja akurat mam w tej chwili raty za mieszkanie, raty za komputer, za właśnie suszarkę do prania. Gdybym miała czekać z zakupem tej suszarki tyle czasu, ile potrzeba mi na to, żeby spłacić resztę rat, to prawdopodobnie mój dom by wyglądał tak jak w ostatnim filmie o sprzątaniu, czyli za każdym razem, kiedy się zabieram za sprzątanie, okazuje się, że są wywieszone trzy suszarki. Dodatkowo później trzeba zrobić kolejne pranie i jeszcze kolejne, i jeszcze kolejne, i jeszcze kolejne. Ja nie mam na to czasu. Nie mam na to siły, nie mam na to energii. Po prostu mój czas, szacunek mój do mnie samej wymaga, żebym suszarkę miała. To nie znaczy, że każda osoba na całym świecie ma się zadłużać i kupić sobie suszarkę bębnową. To chodzi tylko o to, że w mojej sytuacji, w której ja jestem, również finansowej, bo prawda jest taka, że mimo tego, że mam raty, to jednak mimo wszystko mam oszczędności, więc to tak nie działa do końca, że ja tych pieniędzy nie mam, tylko mam, tylko wolę je trzymać na na przykład spłatę tamtych rat. Gdybym miała od ręki wydać dwa i pół tysiąca, to nie miałabym dwóch i pół tysięcy. Warto jest mieć jakiś tam pułap. U mnie to jest zawsze między pięć a siedem tysięcy pieniędzy, które po prostu są na następne wydatki. I mi się zbliżają wpłaty za gaz i prawdopodobnie będzie to rachunek w wysokości dwóch i pół tysiąca na początek. Podejrzewam, że więcej, bo wzrastają teraz koszty gazu. Ja sobie nie mogę pozwolić na to, żeby wydać pieniądze, które mam, na to, co mogę kupić na ratę zero procent, które dodatkowo obniżają wartość produktu, który kupuję. Dlatego, że te pieniądze, które są warte teraz dwa i pół tysiąca, za ten miesiąc, dwa, czy cztery, czy sześć, kiedy spłacę te raty, będą warte dużo mniej. Ile dokładnie, tego nie wiem, bo się na tym nie znam, ale wiecie sami, jaka jest inflacja. Oczywiście, że tak, nie należy się zadłużać, jeżeli masz z tym problem, jeżeli nie potrafisz nad tym zapanować. Powiem szczerze, że znam takie osoby, które nie potrafią oddzielić zachcianek od must have'u. Ja już parę razy o tym mówiłam, ale ja mam listę rzeczy, które chcę kupić i kupuję tylko te, Które są na ten moment, uważam, że może nie niezbędne, ale przeważające są plusy nad minusami. Nie kupujemy każdej dużej i drogiej rzeczy, która jest nam potrzebna. Chciałabym bardzo kupić sobie nowy aparat, ale go nie kupię, bo wiem, że to będzie wydatek powyżej trzech tysięcy i nie stać nas na to, żeby mieć fanaberię w postaci aparatu, jeżeli ten jeszcze działa i ten się sprawuje. Po co? Nie ma potrzeby, tak? Ja kupiłam suszarkę, ponieważ mój czas, moja energia i moje zdrowie psychiczne jest dla mnie ważniejsze niż wydanie dwóch i pół tysięcy w okresie jakimś tam określonym. Absolutnie się zgadzam z każdym słowem w tym komentarzu i on sam określa to, co chciałabym tutaj przekazać. Wszystko zależy od sytuacji. Twoje pieniądze lub pieniądze, których nie masz, twoja decyzja, dlatego że jesteśmy dorośli, świat nakręcany pieniądzem, różne udogodnienia, które mamy. Pralka to też jest udogodnienie, mogłabym nie mieć pralki w sumie, bo czemu wydawać pieniądze na pralkę? Mogłabym nie mieć zmywarki, bo po co na to wydawać pieniądze i tak dalej. Do momentu, w którym twoje zadłużenie nie wchodzi na twoją jakość życia i rzeczywiście nie myślisz o tym, jakie później spłacisz, to jak najbardziej się zgadzam. Natomiast ja w mojej sytuacji konkretnej, w której jestem, uważam, że to było dobre rozwiązanie, przynajmniej dla mnie. Także dziękuję bardzo za takie komentarze, bo one najbardziej nakręcają mój umysł do działania i dzięki nim mogę Wam pokazać coś nowego i wytłumaczyć coś, czego może nie jestem w stanie w takim krótkim opisiku zmienić. Zwracacie mi też uwagę na rzeczy, które są ciekawe i ja bym sama na nie nie wpadła. Jest jeszcze jedna sprawa. To, że ja jestem blogerką od oszczędzania, powiedzmy. Jestem oszczędną osobą, jestem sknerą i tak dalej, a wydaję pieniądze na takie pierdoły. Oszczędzanie ma swoje cele. Ja nie mam celu dalekosiężnego. Jeśli to wideo Ci się podobało, to myślę, że spodoba Ci się też to, które tutaj Ci proponuje YouTube. A ja się z Tobą żegnam i do zobaczenia w następnym. Pa!